Hej, hej, w tym odcinku opowiem o najważniejszych grupach leków stosowanych w pulmonologii, czyli o lekach stosowanych w leczeniu astmy i przewlekłej obturacyjnej choroby płuc. Najpierw taki krótki wstęp teoretyczny odnośnie tych dwóch chorób. Przede wszystkim astma, o której jest odcinek i do którego odsyłam. To jest przewlekła choroba zapalna dróg oddechowych, najczęściej o podłożu alergicznym i w niej jest zmienność nasilenia objawów, czyli występują ataki astmy, ale są momenty, w których tych objawów astmy praktycznie nie ma. Natomiast POChP to jest choroba tak naprawdę składająca się z dwóch chorób, rozedmy oraz przewlekłego zapalenia oskrzeli. I to jest choroba po prostu wynikająca z palenia papierosów, gdzie ten dym tytoniowy indukuje stan zapalny, gdzie komórki układu odpornościowego wytwarzają różnego rodzaju, oprócz cytokin też proteazy, które uszkadzają włókna elastyczne, doprowadzając do tego, że pęcherzyki rozwalają się w takie pęcherze rozedmowe, a dodatkowo drażnione oskrzela, tam przerastają gruczoły śluzowe, wytwarzają dużą ilość śluzu, dodatkowo też bardzo łatwo one się obkurczają i to prowadzi do objawów. I ta przewlekła obturacyjna choroba płuc stale stopniowo robi się coraz gorzej i dodatkowo pojawiają się zaostrzenia, czyli na przykład infekcje, różne inne stany, które pogarszają to oddychanie i potem często po takim zaostrzeniu ta sprawność układu oddechowego nie wraca do tego poziomu sprzed zaostrzenia. Więc zarówno w astmie, jak i POChP występuje obturacja dróg oddechowych, skurczenie dróg oddechowych również związane z tym, że wytwarzany jest ten śluz, ale dodatkowo w astmie bardzo istotny jest ten komponent alergiczny, ten komponent tych alergenów, które wyzwalają cały cykl zapalenia, gdzie te komórki zapalne, mastocyty degranulują, uwalniają histaminę, komórki eozynofile i inne te komórki stanu zapalnego wytwarzają prostaglandyny, leukotrieny, inne właśnie te mediatory zapalne, więc w astmie ta komponenta zapalna jest praktycznie jedną z najistotniejszych tak naprawdę, jeżeli chodzi o cel leczenia astmy. Dlatego, że obturacja występuje tu i tu, dlatego zarówno w jednej i drugiej chorobie bardzo ważna jest taka grupa leków, którą można nazwać bronchodylatatorami, czyli takie grupy leków, które rozszerzają oskrzela, tak, po to, żeby lepiej się oddychało. Ale dodatkowo na tą komponentę zapalną w astmie ważną rolę odgrywają wziewne glikokortykosteroidy.
Gdybyśmy mieli tak te mechanizmy działania tych różnych leków stosowanych w tych chorobach pokazać, no to załóżmy, że macie tutaj drogi oddechowe, oskrzela, które są obkurczone, bo mięśniówka gładka w ścianie oskrzeli jest obkurczona. I w przypadku na przykład astmy, no to są te komórki stanu zapalnego, eozynofile, mastocyty uwalniające ziarnistości, napędzające stan zapalny i wytwarzane są prostaglandyny, leukotrieny, histamina, naciek komórek zapalnych i to wszystko doprowadza do nasilenia stanu zapalnego prowadzącego do obturacji tych oskrzeli. Dlatego tutaj grupy leków stosowane właśnie w tą komponentę zapalną, leki, które są stosowane głównie w astmie, to są właśnie wziewne sterydy, ale również antagoniści receptorów dla leukotrienów, LTRA, w skrócie tam z angielskiego, Leukotriene Receptor Antagonist, tak? Leki tak zwane kromony, czy też leki biologiczne stosowane w astmie. Drugie, ta grupa leków, o której mówiłem, te bronchodylatatory, to są leki, które działają na unerwienie autonomiczne właśnie dróg oddechowych, bo drogi oddechowe są unerwione autonomicznie zarówno przez układ przywspółczulny, jak układ współczulny i układ przywspółczulny poprzez zakończenia neuronów uwalniające acetylocholinę działa na receptory muskarynowe M3 i pobudzenie układu przywspółczulnego obkurcza oskrzela i nasila wydzielanie śluzu w oskrzelach, a my tego nie chcemy. Dlatego świetnymi lekami w tym wypadku są tak zwane cholinolityki, czyli blokery receptora muskarynowego, z angielskiego muscarinic antagonist. Ten skrót MA sobie miejcie w głowie, bo z tego się biorą skróty poszczególnych tam leków w tej grupie cholinolityków, o której też zaraz będę mówił. Natomiast działanie układu współczulnego, układu związanego z walką, ucieczką, pobudzeniem, działa także noradrenalina na zakończeniach neuronów współczulnych, pobudza receptory beta-2 właśnie w mięśniówce i doprowadza do rozkurczu oskrzeli. Rozkurczu, tak? Czyli w momencie, kiedy chcemy uciekać, walka i tak dalej, potrzebujemy mieć rozszerzone drogi oddechowe, bo będziemy szybko oddychać, bo będziemy szybko zwiewać. Będziemy szybko zwiewać, mięśnie potrzebują tlenu, tlenu z oddychania, które musi być tutaj super wydolne. Więc leki, które będą pobudzać receptory beta-2, aby ten rozkurcz oskrzeli był jeszcze bardziej super, to są tak zwane beta-mimetyki. Mimetyki, ponieważ pobudzają receptory beta, skrót z angielskiego BA, od beta receptor, agonist, nie antagonist, bo antagonist blokuje, a agonist, agonista pobudza, więc one pobudzają te receptory beta-2.
I przechodząc już do tych grup leków, zacznijmy od beta-mimetyków. Tak jak powiedziałem, działają na receptory beta-2 w oskrzelach, przez co rozkurcza się mięśniówka gładka, poszerzają się oskrzela, odwracamy tą obturację. Są to leki stosowane przede wszystkim wziewnie. I te leki dzielimy na dwie grupy w zależności od długości ich działania. Są tak zwane SABA, czyli Short Acting Beta Agonist, czyli takie działające krótko. To m.in. fenoterol czy salbutamol, które działają między 4 a 6 godzin i są stosowane głównie doraźnie. W przypadku właśnie bronchokonstrykcji, nagłego pogorszenia oddychania, no to taki pacjent może sobie doraźnie dopsikiwać te leki. Natomiast druga grupa to długo działające beta-agoniści, beta-mimetyki długo działające, LABA. I te LABA to m.in. formoterol i salmeterol, które działają około 12 godzin. Ale co jest bardzo ciekawe, że ten formoterol on działa długo, ale też działa szybko. Dlatego, że on działa dosyć długo i szybko, to ten formoterol w najnowszych zaleceniach dla astmy GINA 2019 znalazł się jako teraz preferowany w połączeniu z wziewnym sterydem jako leczenie doraźne, czyli pacjent mający astmę nagle czuje, że gorzej mu się oddycha i musi sobie dopsiknąć leku dodatkowego oprócz na przykład leku stosowanego przewlekle, na przykład rano i wieczorem, no to dopsikuje sobie preparat formoterolu, który będzie działał około tych 12 godzin, ale szybko zacznie działać, razem z wziewnym sterydem, na przykład budezonidem. Oprócz formoterolu i salmeterolu istnieją jeszcze LABA, można powiedzieć, że to są ultralaba, bo ich czas działania wynosi około 24 godzin. Jest to indakaterol i vilanterol, no ale to są nowe leki, więc też są drogie leki, tak? I głównie te długo działające są stosowane przewlekle. Beta-mimetyki jako te bronchodylatatory, tak jak już mówiłem, znajdują zastosowanie zarówno w leczeniu astmy, jak i w leczeniu przewlekłej obturacyjnej choroby płuc. Natomiast te LABA stosowane przewlekle w astmie nigdy nie mogą być jako jedyne leki, ponieważ one nie działają na tą bardzo istotną komponentę zapalną, przez co one nie poprawiają, nie przedłużają życia tym pacjentom, a wręcz właśnie w tych ostrych stanach niezastosowanie sterydu może mieć niedobre konsekwencje. Dlatego nigdy same w astmie, zawsze ze sterydem, natomiast same laby, na przykład w POChP, jak najbardziej. Jakie mogą być działania tych leków? No, te leki słabo się tak naprawdę wchłaniają z dróg oddechowych, ale jeżeli będziemy ich stosować bardzo dużo, na przykład w ataku astmy, kiedy te stosowane doraźnie krótko działające pacjent sobie będzie dopsikiwał i na przykład sobie psiknie 10, 20 na przykład razy, aż tak dużo, No to częściowo przejdą i w momencie, kiedy trafią do krwi, to mogą już trochę stracić na tej swojej selektywności w kierunku receptorów beta 2 i też działać na beta 1. Stąd przede wszystkim mogą to być działania niepożądane sercowe, takie jak tachyarytmie, ale również drżenia mięśniowe. I co ciekawe, beta-mimetyki mogą obniżać poziom potasu we krwi, więc hipokaliemia może również w przypadku zaostrzenia i podawania dużych ilości właśnie beta-mimetyków również być. Dlatego warto w przypadku zaostrzenia astmy również kontrolować poziom potasu u pacjenta. Drugie te leki bronchodylatatory to cholinolityki, które blokują receptory muskarynowe, czyli blokują działanie układu przywspółczulnego na drogi oddechowe, przez co mięśniówka gładka się rozkurcza, a wydzielanie śluzu nie jest zwiększane, czyli można powiedzieć, że jest zmniejszane. To również są leki stosowane wziewnie i podobnie jak beta-mimetyki są dzielone na dwie grupy. Sama, czyli krótko działające blokery receptorów muskarynowych. Do nich należy przede wszystkim bromek ipratropium, który jest stosowany jako lek doraźnie, oraz długo działające. Wśród nich tiotropium, ale również glikopyronium, umeklidynium, aklidynium. Aklidynium akurat w Polsce nie mamy, ale umeklidynium mamy, to jest bardzo nowy lek, glikopyronium też, no i tiotropium. I te leki już są stosowane przewlekle i wszystkie te leki, które są tu wymienione, mogą być stosowane w POChP. Natomiast do zastosowania w astmie i POChP są bromek ipratropium i tiotropium, czyli w astmie ipratropium, tiotropium, ale te glikopyronium, umeklidynium nie mają wskazania w leczeniu astmy. I tak, prawdę powiedziawszy, te tiotropium stosowane właśnie dodatkowo, to już jest ostateczność, kiedy stosowanie dużych dawek sterydów wziewnych razem z beta-mimetykiem długodziałającym nie daje rady, to wtedy myślimy o dołączeniu jeszcze lamy długodziałającego. Natomiast lamy stanowią podstawę leczenia POChP i często nawet stosowane są lamy razem z labami, przy czym lama jest fajniejsza od laby w przypadku POChP. No ale to w odcinku o POChP trochę więcej o tych takich ewenementach będę mówił, ale warto pamiętać, że te leki tak naprawdę mają niską biodostępność. To są jakieś tam aminy czwartorzędowe, które słabo się wchłaniają, też nie przechodzą do ośrodkowego układu nerwowego za bardzo, ewentualnie jakieś bóle głowy, kaszel, suchość w jamie ustnej, bo w bardzo dużym przedawkowaniu, no to te leki blokują receptory muskarynowe, więc to są pochodne atropiny, więc wtedy w przedawkowaniu może wystąpić zespół atropinopodobny, czyli występowanie suchości, śluzówek, zatrzymanie moczu, niewyraźne widzenie, tachykardia. To są jakieś takie rzeczy, o których warto pamiętać, no bo warto pamiętać, że to są leki podobne do atropiny, więc mogą, jeżeli zostaną naprawdę srogo przedawkowane, również tak działać. Kolejna grupa to metyloksantyny i również to są bronchodylatatory. Do nich należy teofilina, która może być stosowana doustnie albo dożylnie. Uwaga, pamiętacie, zarówno beta-mimetyki, jak cholinolityki to były leki wziewne. To natomiast jest lek stosowany albo doustnie, albo dożylnie, który jest stosowany tylko w POChP. W astmie nie, ponieważ jego działanie nie jest jakieś super, a jest dużo działań niepożądanych, bo teofilina tak do końca w 100% nie wiemy, jak ona do końca działa, bo ma dużo jakichś takich dziwnych działań. Przede wszystkim działa niespecyficznie na hamowanie fosfodiesteraz i wpływ na stężenie tego przekaźnika CMP w komórkach, jakieś takie cuda niewidy. Dodatkowo jeszcze blokuje receptory dla adenozyny, a adenozyna obkurcza oskrzela. Więc ostatecznie powiedzmy efekt jest taki, że oskrzela są bardziej rozkurczane. Tylko że teofilina jest mniej skuteczna od beta-mimetyków cholinolityków, dlatego jest lekiem drugiego wyboru, a w szczególności u pacjentów, którzy nie mogą jakoś wziewnie przyjmować tych leków, bo coś tam. Dodatkowo jeszcze przez to działanie mogą działać inotropowo dodatnio, zwiększać uwalnianie katecholamin, zmniejszać syntezę cytokin prozapalnych przez jakiś dziwny wpływ na acetylację histonów i polepszyć pracę przepony. Chociaż no mówię, no te leki mają dosyć sporo działań niepożądanych, przede wszystkim nudności, wymioty, tachykardię, arytmię, poprzez działanie to również na serce i nie są to leki takie pierwsze, co byśmy pomyśleli, jeżeli chcielibyśmy pacjenta leczyć. Bardzo podobnie do teofiliny działa roflumilast, który również jest przyjmowany doustnie, ale on nie jest metyloksantyną. On jest wybiórczym inhibitorem fosfodiesterazy typu czwartego, stosowany u pacjentów z ciężkim POChP. Należy pamiętać, że nie można go stosować razem z teofiliną, a wśród działań niepożądanych najważniejszym jest kacheksja, czyli spadek masy ciała pacjenta, utrata łaknienia, biegunki, wszystko co prowadzi do wyniszczenia pacjenta. Dlatego jeżeli pacjent ma niską masę ciała, jest to pacjent osłabiony, absolutnie nie powinniśmy myśleć o włączaniu tego leku, ponieważ po prostu całkowitą wydolność pacjenta znacząco osłabimy i możemy pacjenta do grobu wpędzić, jeżeli pacjent jest kachektyczny, a my jeszcze bardziej go osłabimy, no po prostu. No a teraz, moi drodzy, wkraczamy w leki, które głównie działają na tą komponentę zapalną i one są stosowane przede wszystkim w astmie. Znaczy, wziewne sterydy też czasami mogą być stosowane w POChP, ale to raczej u pacjentów, gdzie współwystępuje u nich POChP i astma, bo nikt nie powiedział, że astmatyk, skoro ma astmę, to on nie będzie palił. <laughs> No jeżeli jest jakimś takim turbopalaczem, to on będzie palił. Więc wtedy często jest tak, że POChP się nakłada na astmę i czasami właśnie wtedy te wziewne glikokortykosteroidy, a tak raczej nie, ponieważ u osób z POChP dużym czynnikiem zaostrzenia są infekcje, a przewlekła Terapia glikokortykosteroidami może troszeczkę zwiększyć ryzyko tych infekcji. Wziewne sterydy, czyli często określany skrót GKSW, czyli GKS-y wziewne, albo z angielskiego w różnych wytycznych zobaczycie skróty ICS, czyli Inhaled Corticosteroids, to bardziej z angielskiego. No i właśnie jak to sterydy, one działają immunosupresyjnie poprzez hamowanie syntezy mediatorów zapalnych, hamowanie syntezy cytokin, czy też hamowanie napływu komórek zapalnych w to miejsce. I o co chodzi z tym mediatorami zapalenia? Bo może kojarzycie, że jest coś takiego jak kwas arachidonowy. Kwas arachidonowy powstaje poprzez to, że fosfolipaza 2, taki enzym, rozkłada fosfolipidy błonowe i powstaje nam kwas arachidonowy, który dalej przez cyklooksygenazę powstają prostaglandyny i blokery cyklooksygenazy to na przykład niesteroidowe leki przeciwzapalne, czy przez lipoksygenazę powstają leukotrieny i zarówno prostaglandyny, jak i leukotrieny mają wpływ na to, na ten rozbrykanie stanu zapalnego, zwiększenie przepuszczalności naczyń, obkurczenie oskrzeli. Nie chcemy tego. I sterydy działają poprzez jakieś takie białko lipokortynę, hamując fosfolipaza 2, więc nie powstanie kwas arachidonowy, nie powstaną prostaglandyny, nie powstają leukotrieny, ale też dodatkowo to działanie hamujące na te wszystkie procesy zapalne, na napływ komórek zapalnych. No to fajnie, że te leki tak działają i te leki właśnie, jak sama nazwa wskazuje, są stosowane wziewnie. Między innymi to jest cyklezonid, budezonid, mometazon, beklometazon czy też flutykazon i one właśnie przewlekle w astmie są stosowane. Z tym, że właśnie to, co mówiłem, że w najnowszej Ginie formoterol z budezonidem są zalecane jako leczenie doraźne w astmie, jako do psikiwania i ten. Z tym, że to są sterydy i pacjent mówi: ja cię pierdzielę, sterydy, będę gruby, ja wiem, panie, widziałem w telewizji, co się po sterydach dzieje. No właśnie, wziewne glikokortykosteroidy mają bardzo niską biodostępność, bardzo niskie wchłanianie, więc one działają głównie tylko w drogach oddechowych i szansa, że one przenikną do układu, do krwi i będą miały działanie ogólnoustrojowe, jest takie, że prawie żadne, ale mogą działać poprzez tą immunosupresję na śluzówki jamy ustnej gardła, przez co może pojawić się grzybica, jakaś chrypka, czy też kaszel związany po prostu z inhalacją. Dlatego bardzo ważne w stosowaniu tych sterydów jest płukanie jamy ustnej po zastosowaniu tych leków. Nie tyczy się to jednego leku, cyklezonidu, który jest taki super nowoczesny, że on jest prolekiem i on się aktywuje dopiero w drogach oddechowych po Wciągnięciu tego leku do siebie, tak? I dlatego on nie ma działania takiego grzybiczo-twórczego, ale ja bym i tak wszystkim kazał płukać, bo potem będzie ktoś miał problem. No właśnie, to co wspomniałem, leki mają niską biodostępność i nie wchłaniają się do krwi. Natomiast czasami w ciężkich zaostrzeniach astmy sterydy są stosowane ogólnoustrojowo w formie doustnej albo w formie dożylnej, ale to, co się tyczy ich działania ogólnoustrojowego, działań niepożądanych ogólnoustrojowych, no to jest temat w ogóle na odcinek specjalnie poświęcony sterydom, no i teraz nie będę się tym oczywiście zajmował. Dalej są leki, te tak zwane L-TRA, blokery receptorów leukotrienowych, nazywane również potocznie lukastami. Montelukast, Zafirlukast, przy czym w Polsce jest tylko Montelukast i są to leki stosowane doustnie. No bo leukotrieny jako te pochodne właśnie kwasu arachidonowego, działając na te swoje receptory, prowadzą do skurczu oskrzeli, zwiększenia wydzielania śluzu, zwiększonej przepuszczalności naczyń, napływu granulocytów kwasochłonnych, czyli eozynofilów. No, a my zablokujemy to, bo blokujemy działanie na receptory. Jakie są wskazania do tych L-TRA lukastów? Przede wszystkim pomocniczo w astmie, bo one nie są jakimiś takimi lekami pierwszego wyboru tak naprawdę w momencie, kiedy są jakieś silne przeciwwskazania do stosowania sterydów, albo na przykład chcemy stopniowo, pacjent się naprawdę świetnie czuje i chcemy stopniowo jakby zmniejszać ten grade leczenia, to czasami można by spróbować wykluczyć sterydy, albo jak sterydy w małej dawce słabo działają, to spróbować je zamienić właśnie na lukasty, ale też są stosowane w zapobieganiu astmy wysiłkowej czy łagodzeniu objawów sezonowego alergicznego nieżytu nosa u chorych z astmą. Działania niepożądane tak naprawdę występują rzadko i najczęściej są to jakieś bóle brzucha, bóle głowy. Ogólnie to są dosyć naprawdę bezpieczne leki. Jeżeli mówimy o bezpiecznych lekach, no to najbezpieczniejsze na świecie są kromony, leki, które mają rzekomo hamować degranulację mastocytów. Wśród nich należy kromoglikan disodowy czy nedokromil sodu, choć tak naprawdę one nie powinny być stosowane rutynowo w astmie, ponieważ są znacząco mniej skuteczne od sterydów, a efekt ich działania tak naprawdę leży w granicy placebo. W ogóle w Polsce to nawet nie ma postaci wziewnej kromonów, tylko one są w tam aerozolach do nosa czy kroplach do oczu stosowane w stanach alergicznych, tak? Czasami u dzieci może stosowane ze względu na wysoki profil bezpieczeństwa tych leków, ale tak naprawdę no, pamiętajcie o tym, że raczej alergia do nosa, do oczu, choć no, typowo one są wymieniane też jako te leki tutaj działające Powiedzmy. Ostatnia już grupa leków na dzisiaj to leki biologiczne stosowane w astmie. Tutaj takie szybkie przypomnienie z tego, jak działa astma, że pojawia się antygen, który jest prezentowany przez komórkę prezentującą antygen limfocytowi TH2, który indukuje odpowiedź zapalną poprzez pobudzenie eozynofilów, czy też pobudzenie komórek limfocytów B do przemiany w plazmocyty produkujące immunoglobuliny E. I te immunoglobuliny E osadzają się na powierzchni mastocytów. Przy kolejnym spotkaniu z antygenem mastocyty uwalniają histaminę, produkują też leukotrieny, prostaglandyny itd., itd. Dochodzi do tej tak zwanej degranulacji, czyli te granule ziarnistości w nich zawarte, one uwalniają. I tu jak widzicie mają tu istotną rolę interleukina czwarta, interleukina piąta i immunoglobulina E. Więc istnieją leki biologiczne bezpośrednio działające na nie, na przykład omalizumab, który jest blokerem immunoglobuliny E, dupilumab, który jest blokerem receptora dla interleukiny czwartej, reslizumab, mepolizumab, blokery interleukiny piątej, czy benralizumab, blokery receptora dla interleukiny piątej. Te leki stosowane są już raczej w ciężkiej alergicznej astmie. No i co tu powiedzieć? No to są leki na pewno drogie, w jakichś nowych programach lekowych, czy tam badaniach klinicznych jeszcze niektóre. No i przede wszystkim też, żeby załapać się do leczenia nimi, no to tam są pewne wymagania, że we krwi na przykład w omalizumabie musi być dużo IgE, czy musi być spora eozynofilia i tak dalej, i tak dalej. No przede wszystkim musi być potwierdzone, że to jest astma o podłożu alergicznym, bo tylko wtedy skutecznie będą działały na te wszystkie elementy. Tymczasem w tym odcinku to już wszystko. Dzięki bardzo za ten odcinek, zapraszam do obejrzenia innych odcinków na kanale, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał, klikając w guziczek. Możesz również zostać moim patronem i wesprzeć mnie w tworzeniu filmów. Do zobaczenia!